Ta, czterech ma tutaj broń na wierzchu. Reszta.
Dostałem hevika.
Oj, pizda.
Skąd widzicie czy nie?
Cheater chyba. 179 metrów?
Tak, cheater.
Dobra, lecę dronem.
Cheater, 200 metrów.
No.
Gdzie?
Niemożliwe, że nas na hita zdjął.
Dobra, wlecieli znowu tam na górę, gdzie byli. Helka jest.
Ja, no nie da się.
Lecę dronem.
Ja dostałem dwa hity, ale 179 metrów to jest niemożliwe.
Ja mogę się na nich.
Gdzie on musiał być?
Leży. O.
No widział mnie. Nie będę
Oj, was trzech leży. Nie ma tu nikogo obok was.
Weźcie może jakiś piwnicy albo coś.
Mi się wydaje, czy tu hevik leży, czy mi się kurwa wydaje? Wiem, że tu.
Tak, heavy.
No tak, no bo nas jakiś wieśniak zabił.
O kurde, chciałbym to zebrać. Czekaj. Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Nie, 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 idźcie po helkę szybko.
Zebrał.
Zebrałem?
Zniknęła.
Ale zniknęło z ziemi, czy zebrałeś?
Zebrałem.
Ale to było tak kurwa.
Nie zebrałem, jak coś próbowałem zebrać,
<laughs>
Nie gadamy o tym, nie gadamy o tym.
ale... Mhm.
Już myślałem, że wszystkie śmietniki będziemy przeszukiwać w mieście.